Cześć wszystkim. Dzisiaj szybki przegląd mojego sprzętu. Zobaczycie, co zabieram ze sobą na typową nockę w lesie. Będzie to takie leśne E D C i przejrzymy sobie dokładnie każdy mój sprzęt. To, co tutaj widzicie, wszystko znajdowało się w moim plecaku. Podzielimy sobie ten sprzęt teraz na poszczególne sekcje i o każdej sekcji Wam trochę opowiem. Pierwsza sekcja, którą się zajmiemy, to jest spanko. Tak jest. Ja twierdzę, że spanie jest bardzo ważne. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. W lesie to też ma miejsce, więc sobie omówimy teraz poszczególne elementy zestawu, który widzicie przede mną. Może od tej strony. Ten zestaw, który Wam pokazuję, to jest taki zestaw wiosenno-letni. Elementy w tym zestawie zmieniają się w zależności od pory roku. W tym przypadku jest to letni śpiwór, leciutki, zajmuje bardzo mało miejsca. To jest firma Fjord Nansen w tym przypadku. No on ma temperaturę komfortu do siedemnastu stopni, więc to jest bardzo letni śpiwór, ale no zazwyczaj dla mnie wystarcza. Każdy ma trochę inną termikę, ten śpiwór akurat spełnia moje oczekiwania, jeżeli chodzi właśnie o takie wiosenno-wczesno-letnie wypady. Po środku mamy hamaczek. Jest to hamak polskiej firmy Tiger Wood. Dokładny opis sprzętu i wszystkie modele zobaczycie w opisie pod filmem. Jest to mój tak naprawdę pierwszy hamak. Przespałem w nim wiele nocek i no jak na razie to jest moja jedyna styczność z hamakami. Niemniej jest to niesamowicie wygodny sprzęt do spania. Jak nigdy nie spałeś w lesie, to polecam zacząć od hamaka, no bo jest to bardzo proste w rozłożeniu. Nie potrzebujesz tak naprawdę nic oprócz dwóch drzew i śpiwora, zwłaszcza w takich letnich klimatach. No i jest to bardzo komfortowe i zajmuje bardzo mało miejsca, no bo jednak jak macie jakieś namioty, czy jeszcze nie macie doświadczenia ze spaniem na glebie, czytaj na ziemi, no to hamaczek jest bardzo fajną opcją i bardzo wygodną na pierwsze razy. Do hamaka oczywiście są taśmy. Taśmy, które pozwalają rozłożyć ten hamak na drzewach. Akurat w tym zestawie hamaczek ma również linki, ale ja preferuję dodatkową taką regulację taśmami. O wiele prościej można je po prostu powiesić na drzewie, no i w prostszy sposób i szybszy rozwiesić hamak, zwłaszcza jak ma się doświadczenie już z tymi taśmami, z tym zestawem, no to jest to dla mnie najwygodniejsza opcja. No i elementem dopełniającym sekcję spanie jest tarp. W tym przypadku jest to termotarp firmy Tiger Wood, cztery na trzy bodajże. Jest to jeden z wielu tarpów, które miałem przyjemność używać. Powiem szczerze, że jeśli chodzi o takie zastosowanie odnośnie hamaka, czyli żeby zakryć cały ten hamak, który ma trzysta pięćdziesiąt centymetrów, to tarp cztery na trzy robi robotę. Testowany był w wielu, wielu nieprzyjemnych warunkach atmosferycznych, w wielu ulewach, w wielu wiatrach. Nigdy mnie nie zawiódł. Nie jest to jedyny tarp, który używam, ale ten jest akurat taki no u mnie najmniejszy. Tak naprawdę jest wielkości, jak spojrzycie sobie, hamaka. Ten cały zestaw, jakbym miał podkreślić, no to to jest taka baza, do której się zawsze odnoszę. W zależności, tak jak wcześniej powiedziałem, od pory roku ekwipunek się zmienia. Zazwyczaj zmienia się kwestia docieplenia, czyli kwestia śpiwora. No i pojawia się czasami podpinka. Temat podpinki to jest temat na inny film, bo troszeczkę można by było się szerzej o tym wypowiedzieć, ale tak jak wspomniałem wcześniej, Wam pokazuję taki zestaw, który jest zestawem wiosenno-letnim. Do, jakby do warunków wiosny i lata, do tych temperatur, które mamy, Przynajmniej dla mnie nie jest potrzebna podpinka, wystarczy letni śpiwór. Ten zestaw, co mam tutaj, używam go od lat. Dla mnie i dla moich zastosowań jest idealny. Wiadomo, zawsze potestujcie sobie sprzęt, wybierzcie coś dla siebie. Mi to wszystko wystarcza na ten okres letni. No i bym zapomniał najważniejszego, czyli poduszki. Jaśka. Ja, słuchajcie, mam tak, że jak nie mam poduszki pod głową, to nie jestem w stanie się wyspać. W tym przypadku jest to poduszka z Decathlonu, bo jest tak wygodna i robi taką robotę w nocy, daje taki komfort spania, że nie sądziłem, że kiedyś przerzucę się z wrzucania bluzy, plecaka czy tam innych dziwnych rzeczy pod głowę na poduszkę i może jest to troszkę zbędne gadżeciarstwo, niektórzy powiedzą, ale słuchajcie, dla mnie liczy się komfort, ma być dobrze, ma być wygodnie i ta poduszka spełnia wszystkie z tych oczekiwań. Drugą sekcją, którą chciałbym Wam pokazać, jest to sekcja kuchenna. Dla mnie najważniejszymi priorytetami, kiedy spędzam czas w naturze, jest to spanie i jedzenie. Więc najpierw było spanie, teraz jest jedzenie, zazwyczaj ta kolejność jest inna, no ale tutaj Wam pokażę ten taki mój bazowy zestaw, który się zmienia w zależności od moich potrzeb i od tego, co gotuję, no ale na razie skupimy się na tym, co widać. Zaczniemy może od kuchenki. Kuchenka to jest oczywiście chińska podróba znanych kuchenek. Dlaczego chińska podróba? Bo taniej, proste, działa i spełnia te same oczekiwania, jakie miałbym do tych droższych, a nie kosztuje nie wiadomo ile srebrników, no a tak naprawdę robi to, co ma robić, czyli gotuje wodę albo gotuje coś z puszki. W zestawie do niej mamy po prostu palniczek, taki z od razu zapalnikiem, no i sam kubeczek z taką jakąś miłą filcową do trzymania, żeby się nie oparzyć, otulinką. No i jedyne, co potrzebujemy do tego zestawu dodatkowo, no to jest kartusz gazowy. No tutaj nie ma znaczenia tak naprawdę jakie. Jeżeli idę na jedną noc do lasu, to takie mniejsze, to mi się udało znaleźć najmniejsze, on jest po prostu leciutki, zajmuje bardzo mało miejsca i na upartego nawet się zmieści do tej kuchenki. Teraz omówimy mój cały przybornik kuchenny. Jest tutaj wiele elementów, które chciałbym Wam pokazać. Może zaczniemy od tego, co jest na górze, czyli od kubka. Kubek składany zawsze zabieram ze sobą, nieważne czy jestem sam, czy z kimś, pomimo tego, że w tym zestawieniu mam teoretycznie kubek i byłbym w stanie tutaj ugotować sobie i zrobić sobie kawkę i herbatkę, oto zabieram też składany kubeczek. Bardzo mało miejsca zajmuje. Jest tutaj taki gumowy, więc no tutaj raczej na nim, a raczej w nim nic nie ugotujemy na ogniu czy na kuchence, ale no na pewno można rozlać tutaj dodatkową herbatkę dla gościa albo dla kogoś, z kim jesteśmy w lesie. No i składany jest w dość prosty sposób, naprawdę zajmuje mało miejsca. Można go nawet by było wcisnąć do kurtki. Dalej mam mój bushcraftowy talerzyk, który ostatnio Tomek na filmie pochwalił. No, uniwersalny talerzyk zrobiony dosłownie z kawałka drewna. No i można sobie na tym jakieś proste kanapeczki nawet położyć, czy nawet burgera jak ostatnio. No i teraz reszta sprzętu, czyli szpatułka taka składana do smażenia tak naprawdę, ale zawsze ją tam gdzieś ze sobą zabieram, nigdy nie wiadomo, do czego się przyda, nawet jakbym, nie wiem, nie miał czym przemieszać tego, co się znajduje w środku kuchenki, jakieś fasolki, co nawet na upartego tym mogę. No jest o tyle lekka, że mi nie przeszkadza w ekwipunku i zawsze znajduje się w tym zestawie kuchennym. Jest składana, więc też jest takich rozmiarów, że no, można ją wszędzie wcisnąć. Oczywiście niezbędniczek, mam sporka, tutaj akurat spork tytanowy firmy Fjord Nansen, no też zawsze ze mną jest i można nim zjeść i można z nim przemieszać, no wiadomo do czego służą sztućce, nie?
Mam też ze sobą mydełko, też zawsze, żeby gdzieś ręce przepłukać, zabieram to ze sobą. Oprócz właśnie takich rzeczy typu mydełko, zabieram też ze sobą zestaw taki, zakochałem się w tym zestawie, to jest zestaw firmy Sea to Summit, w którym mamy buteleczkę, do której możemy sobie wlać taki płyn do mycia naczyń, albo po prostu jakiś tam Sea to Summit ma takie specjalne płyny ekologiczne, że można ich używać nawet w lesie i nic się nie stanie. No i mamy szczoteczkę, którą możemy sobie użyć patelnię po smażeniu i taki skrobak plastikowy. Słuchajcie, robi robotę, nie lubię zabierać ze sobą brudnych naczyń do domu. Czasami się oczywiście zdarzy zawinąć patelnię, jak jest mocno ubrudzona w jakąś folię albo w worek na śmieci, no ale w większości jednak zabieram ze sobą ten malutki zestawik, bo jest leciutki i można tam zrobić tak naprawdę wszystko i wyczyścić, tak jak w domu. No i na koniec, oprócz jeszcze tej puszeczki, którą zaraz omówimy, na koniec znajduje się mój przyprawnik. Najprostszy, jaki mi się udało znaleźć. Miejsce na trzy przyprawy, sól, pieprz i czosnek granulowany. Tutaj nie ma co dużo gadać. No a w puszeczce survivalowej jest tak naprawdę mało survivalu, chociaż no jest krzesiwo i jakieś baterie. Nie wiem, czemu znajduje się w sekcji kuchennej, po prostu boję się, że mi się samo otworzy gdzieś w plecaku. No a jak się otworzy tutaj, to raczej się nie wysypie. I jeszcze jedna ważna rzecz, jeśli zabieram inny zestaw niż właśnie e, tą kuchenkę, no to zabieram ze sobą patelnię i e, inny palnik gazowy. No więc tak się prezentuje sekcja kuchenna. To też jest taka wersja bazowa, tak jak wspomniałem, z elementami spania, to jest taka baza, która się bardzo często zmienia od tego, jakie mam preferencje, co będę gotował, czy po prostu na jak długi wypad idę, tak? No bo nie zawsze biorę tyle samo sprzętu, to jest taki sprzęt na dwadzieścia cztery godziny. Kolejną sekcją, którą sobie omówimy, jest to sekcja narzędziowa. Zazwyczaj staram się nie brać zbyt dużo żelastwa do lasu, no bo jednak to ciąży w plecaku, ale te trzy elementy są dla mnie niezbędne i niezmienne. Pierwszym elementem, który omówimy, jest to saperka. No tutaj nie ma co się nad tym rozwodzić, każdy wie, do czego służy saperka. Kolejnym elementem środkowym w tym przypadku jest to nóż. Jeśli chodzi o kwestię noża, no to tutaj też mi się wydaje, nie ma co się za dużo rozwodzić. Każdy używa tak naprawdę noża do tego, jakie ma potrzeby. Tak samo jeśli chodzi o rodzaj noża, nie ma to zbyt dużego znaczenia dla mnie. Dla mnie nóż ma spełniać to, co akurat potrzebuję na danej wyprawie. Jeśli potrzebuję noża do batonowania, tak jak w tym przypadku, jest to nóż z głownią stałą, jest to dość mocny, toporny nóż. Jeśli potrzebuję noża, żeby sobie przekroić bułki do burgera, mogę wziąć nawet nóż kuchenny, czy nawet zwykłą, najprostszą morę. Nie ma to dla mnie zbyt dużego znaczenia. Idealny nóż to taki, który spełnia nasze oczekiwania. No i trzecim, ostatnim elementem w tym zestawie jest to po prostu narzędzie, którym możemy sobie przygotować opał do ogniska. W tym przypadku jest to piła. Ja Wybieram w większości przypadków piłę, mam jeszcze taki toporek, ale go zabieram okazjonalnie. Jest na pewno cięższy, piła robi robotę i szybciutko możemy sobie przygotować dosłownie troszeczkę opału. Nie jest to skomplikowane narzędzie, trzeba tylko mieć dobrą kondychę, bo to się wydaje, ale jak się trochę pomacha tą piłą w przód i w tył, no to można się nieźle, nieźle zmęczyć. Kolejna sekcja to jest, można to nazwać sekcją elektryczną, no bo są tutaj dwie latarki. Jedna klasyczna taka biwakowa, którą można powiesić na przykład na cięciwie w hamaku, tak? To jest taka prosta latareczka, ona nie ma zbyt dużo funkcji, po prostu świeci jednym trybem. Druga latarka to jest latarka czołowa, to jest latarka akurat czołowa, ale jest to taka kątowa latarka, która ma taki specjalny pasek, który zgubiłem, więc aktualnie działa mi po prostu jako zwykła ręczna latarka, no ale warto po ciemku się nie błąkać po swoim obozowisku i się o nic nie potknąć, więc źródło światła też jest ważne. No i ostatnim elementem z tego zestawu jest powerbank. On nie jest niezbędny, bo twierdzę, że każdy przynajmniej trochę chociaż powinien poczuć klimatu leśnego i pobyć bez telefonu, więc czasami dobrze, jak się ten smartfon rozładuje. No ale w przypadku takim, jak ja na przykład coś nagrywam i chcę wam coś pokazać, no to ten powerbank jest moim zdaniem niezbędny, ponieważ telefony aktualnie rozładowują się bardzo szybko, zwłaszcza jak mają włączoną funkcję nagrywania, masz jeszcze podpięty pod to mikrofon, to czasami nawet paru godzin nie wystarczy, więc powerbank też jest taką niezbędną opcją dla mnie. To, co tutaj widzicie, jest to sekcja, którą nazwałem zbędne gadżety, no bo tak naprawdę nie potrzebujesz w terenie krzesła ultralightowego, bo możesz sobie usiąść na przykład na ziemi, kładąc pod tyłek karimatę, albo usiąść na jakimś zwalonym drewnie albo ściętym drzewie. Tak samo nie potrzebujesz stolika, no bo po co ci stolik, jak możesz sobie, nie wiem, tak samo na jakimś zwalonym drzewie albo na ściętym drzewie położyć cokolwiek, albo sobie możesz na plecaku położyć, czy na kurtce. No ale to są takie zbędne gadżety, które zawsze są ze mną, pomimo tego, że są zbędne. Na szczęście nie są jakieś ciężkie, więc ani nie zajmują dużo miejsca, ani nie ważą jakoś mocno w plecaku, żebym ten plecak musiał odchudzić o te gadżety. No i zwiększają mój komfort, a na tym mi zależy. No i czas teraz już na ostatnie elementy mojego ekwipunku. Nie potrafiłem ich pogrupować do żadnej sekcji, więc teraz po prostu po kolei je omówię. Pierwszym elementem, który omówimy, jest to woda. Woda jest moim zdaniem, zwłaszcza patrząc na takie letnie wypady, gdzie jest bardzo duszno, niezbędnym elementem każdego ekwipunku i to nieważne, czy to jest ekwipunek do lasu, czy to jest ekwipunek nawet do wyjścia na miasto. Pamiętajcie o wodzie, bo to jest bardzo ważny element. Tak samo jest z apteczką. Apteczka, pomimo że jest w moim E D C leśnym, no to znajduje się również w moim E D C, czy to w samochodzie, czy to w domu. Apteczka kolejny niezbędny element, który powinien być z nami zawsze, nie tylko w lesie. No i czas na resztę drobiazgów. Pierwszy na liście jest to składana karimata.
Taka malutka karimata, na której możemy usiąść albo klęknąć. Kolejnym elementem jest to tak naprawdę woreczek, w którym znajdują się różne drobiazgi typu linka, parakord i jakieś e, inne rzeczy, które mogą się przydać, typu karabińczyki. No i na sam koniec zostają dwa elementy, które w moim ekwipunku mają bardzo dużą wagę. Jeżeli chodzi o rękawiczki, no to one się przydają tak naprawdę no, w wielu momentach, czy to jak potrzebujemy poprzenosić drewno, czy to jak potrzebujemy troszeczkę podokładać do ogniska. No, rękawiczki u mnie no tak naprawdę są niezbędne. No i czapka. Słuchajcie, no może ktoś pomyśli, że to jest ekwipunek letnio-wiosenny, a ja zabieram ze sobą zimową czapkę. Słuchajcie, ja w nocy, nieważne czy jest ciepło, czy jest zimno, zawsze potrzebuję założyć czapkę o którejś godzinie, ponieważ atakuje mi wiatr zatoki. I nawet jak śpię w namiocie, nawet jak śpię w hamaku, delikatnie zawieje, delikatnie się zmniejszy temperatura, ja już czuję zatoki, więc czapeczka musi być. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której bym zapomniał, to jest worek na śmieci. To jest co prawda drybag od Helikona z takim troszeczkę chwytliwym napisem. Weź worek zawsze, gdy idziesz w teren. Ja się z tym zgadzam, nie zostawiamy śmieci po sobie, naprawdę wzięcie czy to takiego worka, czy nawet zwykłego worka na śmieci, to nie jest dla nas dużo, a nie śmiecimy w lesie. Ja zawsze zabieram ze sobą ten worek, nawet jak zapomnę jakiegoś worka na śmieci, to ten worek leży na dole w plecaku, <laughs> dlatego teraz zapomniałem go wyciągnąć i dosłownie na koniec Wam go pokazuję, ale zawsze jest w moim ekwipunku, zawsze ładuję do niego na koniec śmieci i zabieram je ze sobą. Cały ekwipunek, który przed chwilą widzieliście, został spakowany do tego plecaka. Jest to czterdziestolitrowy plecak marki Gregory. On zazwyczaj wędruje ze mną właśnie w takie letnio-wiosenne wyprawy, ponieważ idealnie mieści ten ekwipunek i jeszcze jest wystarczająco miejsca na jedzonko. I już tak na zakończenie chciałbym Was wszystkich zostawić takim czystym i prostym przekazem, że to, co widzieliście na tym filmie, ten cały ekwipunek, który Wam pokazywałem, te wszystkie doświadczenia, które wymieniłem z tym ekwipunkiem, to jest tylko i wyłącznie stworzone na moje potrzeby. Wy możecie mieć kompletnie inne potrzeby co do ekwipunku. Nie musicie sugerować się stricte tym, co zobaczyliście u jakiegoś gościa na YouTubie. Najważniejsza jest dobra zabawa, tak jak w każdym hobby, czy w ogóle w życiu chodzi o dobrą zabawę. Nieważne, czy macie lepszy sprzęt, droższy czy tańszy. Jeśli dobrze się bawicie, macie super ekipę i spędzacie fajnie czas, to jest najważniejsze. Trzymajcie się.